Zobaczmy, co mamy w pudełku od gry Wojownicy Podziemi. Zdejmiemy sobie folię i zajrzymy do środka. W pudełku mamy oczywiście instrukcję. Instrukcja jest dosyć krótka, ale wcale nie musicie jej czytać. Mamy również planszę, tarczę, do której gracze będą rzucać kośćmi, która składa się z czterech elementów. Mamy w środku wypraskę z żetonami. Mamy żetony skarbów, które możemy zdobyć. Mamy też wieżę na karty, którą potrzeba złożyć przed pierwszą rozgrywką. Żetony ran, planszę na skarb i inne dodatkowe żetony, jakie będą potrzebne podczas gry. W pudełku dostajemy również sporo kości. Mamy trzy kolorowe kości i pozostałe kości białe. Dostajemy również sporo kart. Mamy karty potworów i karty ekwipunku. Większe karty służą, aby stworzyć loch, po którym będziemy się poruszali, ale też są to karty postaci, których w grze jest naprawdę sporo. Mamy również drewniane znaczniki, którymi będziemy zaznaczali punkty życia i dodatkowe woreczki strunowe, aby wszystko ładnie przechować. Zobaczcie, jak Wojownicy Podziemi wyglądają w praktyce, a po zakupie dostajecie dostęp do wideoinstrukcji z zasadami. Proste, bardzo proste.